Hej, z tej strony Tequilka, witam was wszystkich w kolejnym odcinku serii Księżniczka i Żaba. I cóż, gdzie teraz możemy pójść? Tutaj mamy gwiazdkę, a czy koronę? Tu też mamy koronę. No to idziemy chyba do tej pani, to jest nasza mama, czy kto to tam jest? Zaraz się przekonamy. No idź.
Nasz Naveen dokonał
Ach, dobra, to jest chyba matka Navina.
Tiana, moja droga synowo, w ciągu roku zdołałaś dokonać cudu.
O, to tylko lokalna restauracja, ale całe życie o tym marzyłam.
Moja droga, szkoda, że z Navinem nie przyjedziecie do Moldonii, ale widzę, że Nowy Orlean jest idealnym miejscem.
Nawet jeżeli podgłośnię dialogi, to i tak Tiany dialog się podgłośni, a osób z boku, z tła będzie po prostu nadal taki sam, więc to jest dziwne.
Tak, tak. I wciąż się zmienia. Nowy Orlean był inny, kiedy tu przyjechałem.
Ale cóż, gramy dalej. Czy tutaj będziemy żabą, czy po prostu sobą? O, widzę, ukryta rzecz tam jest. Dobra. Czy ja mogę? Balony. Tak, koraliki łap. Łap, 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 łap. Dawno nie grałam, dawno nie zbierałam koralików.
Zbyt wiele wrażeń jak na jeden wieczór.
Zbieraj, zbieraj, bo nam się przydadzą. A tutaj coś jest, tak. Mamy kukurydzę. Tutaj nie możemy wejść, nie ma tu nic ukrytego, chyba nie. To jest jakaś żabka. A, koraliki! Skąd one się wzięły? Nie było ich przedtem. Jeszcze stąd. Zbieraj, zbieraj, Tiana. I mamy muzykę. Okej. Zagrać piosenkę. Na razie nie będziemy grać piosenek.
Widzieliście paradę?
Zajmiemy się tym potem, tylko po prostu chcę sprawdzić, czy już wszystko zebrane z tego miejsca. Co to za byk? No nic, idziemy do questów.
Fascynujące miasto. Takie żywe i
Tak, zaczynamy rozdział. Co to robią koraliki? Przecież zebrałam.
Musimy zwiedzić to urocze miasto. Chodźmy, mój drogi, na wycieczkę.
Tiana, chyba nie myślisz, że ci straszni mroczni wciąż gdzieś się tuczają? Nie chcę, żeby moim rodzicom coś się stało.
No nie widziałam ich od zniknięcia doktora Facilier. Ciekawe, gdzie mogli się podziać.
Okej. Celuj kursorem, żeby namierzyć cienie i wciskaj, żeby je złapać. Okej. Ogłusz doktora Faciliera, aby zdobyć dodatkowe punkty. No, dobra. Ej, ale zaczynajmy grę.
O tak, już ja pokażę tym mrocznym.
Tak. Ja mam nadzieję, że to ja wcelowuję, bo... Okej, jestem różowa. Spadaj, koleś. Mamy dodatkowe punkty. Nawet nie, tutaj nawet nie ma czasu patrzeć na to, ile ma się punktów, tylko po prostu się bije. Ach, uciekł. Dobra, ja mam najwięcej. Więc spoko.
Cienie, a kysz! Jeszcze za niego dostaniemy bonus. Tu. <laughs> Masakra, ile ich jest. Aha, dobra. Kolejna runda. Mam 1000 punktów, no wątpię, że mnie ktoś przebije. Tutaj, tu, tu. Tu! Chyba byłam pierwsza, ale nie wiem, czego trafiłam. Nie jestem pewna. Mnie wkurza to, że to tak czasami pika o ten dzwoneczek. Ja wtedy myślę, że jest koniec rundy, to jeszcze trzeba. <clears throat> No ale wygrałam, ewidentnie. Dawać koraliki. W ogóle w poprzednim odcinku tak zlamiłam. Po prostu najgorsza z najgorszych. Purpurowy klejnot. I kontynuuj historię. I w ogóle mam nadzieję, że słyszycie różnicę w dźwięku, bo mam nowy mikrofon.
Tak sobie myślę, że powinniśmy sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Myślisz, że to bezpieczne, Tiana? Widziałem parę strasznych masek, kiedy tu byłem.
Maski? Bez wątpienia spokojnie sobie z nimi poradzimy.
Zagraj melodię voodoo z pomocą tajemniczych masek. Żeby zagrać na bębenkach, wciskaj przycisk myszy zgodnie z pojawiającymi się podpowiedziami. I zgranie większej liczby prawidłowych dźwięków szybciej zwiększy twój wynik. Dlaczego ja muszę czekać na swoje? To jest nie fair. Ej, patrzcie, im to szybciej leci. No cóż, ja się tam interesuję swoim. Chociaż nie wiem, czy to wygram. Mam nadzieję, że prawa autorskie nie będą złe. Że jakaś tam muzyka leci w tle. Bo jeżeli wezmą mi na tym... Nie! Dobrze. A, robi się trudno. Dobra. No co jeszcze? Dobra, koniec. Koniec. Dziękuję. No. Bum. Dobra, wygram. Myślałam, że nie wygram, bo jakoś dla mnie im szybciej to leciało niż mi. No ale cóż.
Co wygraliśmy? Kostium na paradę. Dobra, czym, ale to jest głupie. Wygrywamy kostiumy, nie możemy się przebrać. Chyba że ja jakoś nie wiem jak.
Widzicie, mamo i tato? Jest utalentowana i odważna.
Otóż to, synu. Moja droga Tiano, na pewno będziecie podziwiać cała Maldonia.
Maldonia? Tak bym chciała ją odwiedzić. Ale nasze miejsce jest w Nowym Orleanie. Przygotowujemy restaurację i mamy jeszcze dużo pracy.
Naveen, to prawda? Nie wracasz do domu?
Dlaczego ona jest tak cicho?
No, więc nie. To znaczy, tu jest fajnie. Pokochałem tę restaurację i to miasto. Och, musicie je poznać. A ta muzyka, pokażę wam.
Jeżeli ona wyszła za niego, on jest księciem, no to nie wiem, dla mnie było oczywiste, że on musi być zastępcą tronu i że muszą tam pojechać. Może nie teraz, ale jak król kipnie. Dopasuj swoje kroki do ruchu żaby w kółku.
Orleańska muzyka jest
Och.
O, tak!
urocza.
Ale czy ja mam to... Nie, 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 błagam, nie ta gra.
No, nogi same rwą się do tańca.
Nienawidzę takich gier. Tak. A tutaj?
Hurra!
Fantastyczny występ, Naveen, fantastyczny!
Nie lubię tak bardzo, nie lubię takich gier. Nie.
Hurra! Hurra!
Tak, tak, nie.
Co za wspaniały taniec.
Nie, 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 nie.
Hurra!
Ja nie wiem, jak ja to robię. Naprawdę, i musimy śledzić żabę. Nie możemy sami zatańczyć, nie wiem, makarena jest prosta.
Hurra!
Ja nawet nie patrzę na moją postać, czy ona to dobrze tańczy, tylko skupiam się na żabie.
Jej! Jej!
Góra, dół, nie, nie! Tak, tak, dobra.
Jano, jesteś cudowną
Hurra! Hurra!
Matko, nie wiem, ile mam punktów. O, to była masakra, nie lubię takich. Wygrałam! Tiana, jestem tak samo zaszokowana jak ty, nie przejmuj się. <laughs> Najwyższy wynik.
A.
W ogóle zapomniałam. Aha, tak, my gramy po rozdziałach. Fioletowa tkanina. Kontynuuj i kontynuuj historię. Bo się zastanawiałam, kiedy zaczęłam nagrywać, ale przypomniałam sobie, że nagrywamy rozdziałami.
Mój tata zawsze marzył o restauracji w tym budynku. Już wkrótce goście z całego miasta będą nas odwiedzać i próbować naszej kuchni.
To wnętrze jest naprawdę imponujące.
Królowo, mówisz za cicho.
Pewnie. Już to sobie wyobrażam. Tłumy tańczących, wesołych gości.
Spełniło się twoje marzenie.
Jeszcze tylko parę poprawek i obrazów na ścianach.
Ach, kobieta, oni są, nie wiem, wyszłaś za księcia, rodzice jego mają kasę, on ma kasę, nie możecie od razu wybudować restauracji. Ach, przestań świetlika na stronę malować.
Wiem, że świetnie sobie poradzicie. Już się nie mogę doczekać, kiedy zobaczę obrazy.
Jej, żaba, żaba, żaba!
Co za wspaniałe kolory.
Szybko, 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 szybko.
Jaka ciekawa kompozycja.
Ja najpiękniej, ja najsuper.
Jesteście bardzo utalentowani. Co za wspaniałe kolory.
A, maluj, maluj.
Mam doskonałe miejsce na ten obraz.
Ciekawe, czy to dostaniemy właśnie jakieś obrazy na ścianę.
Jesteście bardzo utalentowani.
Maluj, maluj.
Ciekawe, gdzie by go powiesić.
O, biedny świetlik.
Jaka ciekawa kompozycja.
Ale ty masz ich nie chwalić, tylko mnie, bo to ja tutaj gram za ciebie.
Jesteście bardzo utalentowani.
Dobra, już powtarzają mi się rysunki.
Ciekawe, gdzie by go powiesić.
Ale ewidentnie wygrałam, po prostu tu nie marzenia. Tiana całuje żabę. Okej. I co, dostaliśmy jakiś obraz? Czy ciemno-niebieska tkanina? Czyli pewnie gdzieś tam na tło.
Naveen, czy widziałeś te wszystkie obrazy od kuzynów Reja? Są przepiękne.
Jeszcze nie. Możemy pójść obejrzeć je we dwójkę?
Chciałabym, ale przed otwarciem mam dużo roboty. Jeszcze nie wszystko skończone, a do tego nie zaczęłam gotować głównego dania.
Spokojnie, Tiana. Przyjaciele i ja pomożemy ci. Udekorujemy wszystkie torty na deser.
No nie, nie.
Tiana, skarbie, możesz tu przyjść na chwilę? Ktoś chce się zapytać o stołowe nakrycia.
No pewnie. Zaraz tu wrócę, Naveen.
A kiedy wróci, Navina już tu nie będzie. Wybierz ciasto przyciskając. Dalej. Przesuń mysz do przodu, żeby rzucić. Błyszczące cele dadzą ci dodatkowe punkty.
Och, na pewno nie zdążę z tymi tortami. Słuchajcie mnie, pomóżmy im! Udekorujmy te torty!
Ale co ja mam robić, że co?
Może to trochę pochylać się na
A, bo ona trzyma różę. No to klikam. Ale klikam.
Kiedy skończyłam 7 lat, tatko dał mi tort, który bardzo przypominał moją ulubioną suknię księżniczki.
Klikam w różę. No halo. No halo.
Och, na pewno będę pierwsza.
Strasznie źle się tym kieruję. <laughs> Ratunku, help. Czemu one nie chcą rzucać? No rzucaj.
Tiana ma pomysł, jak udekorować torty?
No rzucaj. Młoda. Młoda, rzucaj. Rzuć. Rzuć.
Charlotte, te torty są boskie! Nie sądziłam, że tak pięknie je udekorujesz.
Tiana, wiesz, że lubimy zaskakiwać. Czasem same siebie.
Naprawdę to było trudne, bo w ogóle to nie chciało rzucać. Masakra. Ale mamy tiarę. Kontynuuj. To się cały czas przewija to samo.
Koniec długiego dnia.
<laughs>
Tak, i pomyśl o tym, co zrobiliśmy. Ta restauracja będzie naprawdę wspaniała.
Spełniły się nasze sny.
Tiana, patrz. Nawet Ray i Evangeline tak myślą. Rozświetlają niebo dla nas.
Tak samo jak kuzyni Reja. Chyba nam tu szykują przedstawienie.
Chodź ze mną. Poszukamy miejsca z lepszym widokiem.
Mhm. Celuj kursorem, żeby poruszać swoim świetlikiem. Wciskaj o pulsujących gwiazdach w swoim kolorze. Dobra.
Witam was. Piękny wieczór, prawda? Ray i Evangeline będą was oglądać. Mam nadzieję, że się postaracie.
Różowy, różowy, tu. Okej. A nie mogę. A tu, tu i tu.
To niesamowite.
Okej. A, doganiają mnie.
Jak szybko fruwacie!
No chyba ja. Tu, tu. Masakra. Jakbym wiedziała, gdzie to idzie, w jaką stronę, to było szybciej, no ale trudno. Mhm. Tu, tu, tu. Co to może być? Żaba. To jest żaba.
Jaka śliczna konstelacja.
Tak. Wiedziałam. Mam nadzieję, że nie będę musiała czekać, aż tamci skończą. Tylko po prostu już będzie moja. To nie mam pojęcia, co to jest. Wąż?
Wielkie brawa!
Nie, żaba. O Jezu, jaka wielka. Mhm.
Dobra, myślę, że koniec. Koniec. No ludzie. Czas się kończy. Tak wygrałam.
Myślę, że Ray i Evangeline są wprost zachwyceni.
Bo już ponad 3000 koralików pasowałoby to jakoś, nie wiem, wykorzystać. Ale za bardzo nie wiem gdzie. Przedmiot. Ciemnozielona tkanina. Kontynuuj historię. No i koniec kolejnego rozdziału. Ciekawe, co teraz możemy wybrać. Opcje ulepszeń, a co to są światła? Różowe. Zielone pasują, myślę. Nie będziemy wszystkiego robić na niebiesko, na pewno nie, ale światła fajnie się komponują na stołach.
Mamo, tato, przeszkadzacie mojej żonie? Proszę, mamy jeszcze tyle pracy przed otwarciem restauracji.
O, masz rację, takie przyjęcie.
Nie zwracajcie na niego uwagi. Rozsiądźcie się i czujcie się jak w domu. Impreza zacznie się lada moment. Nie powinieneś był odprawiać rodziców.
Ale to jest twój dzień, Tiano. Chcę, żeby był jak z pięknego snu.
Okej. Zrobiliśmy. Tutaj coś jest. O, widzę kiecka. Idziemy po kiecka. Może w końcu będziemy mogli się przebrać.
Nadzieję, że rodzicom też pomaga.
Halo? Tiara. Tfu, Tiara. Garderoba Tiany. Okej, okej.
To wy! Dawno was nie było. Chodźcie, pokażę wam coś. Tu wszystko jest do wzięcia.
No i w końcu możemy się przebrać.
Już dawno się tak nie przebierałam.
Ludzie, w końcu.
Jakie piękne sukienki!
Okej.
Jestem taka podekscytowana.
Dobra, dobra, dobra. Stój, stój, pani.
Fajnie! Chcę was zobaczyć w nowych kreacjach.
Zdecydowanie nie. Następny rząd.
Tyle ładnych kolorów. Nie wiem, czy zgadnę, który wybierzecie, ale
Ale dlaczego to mi tłumaczy, jak ja nie chcę tej sukienki bez brzydka?
wiecie co? Można zmieniać Temu strój będzie wyglądał zupełnie inaczej.
Dobra, tutorial, ja nic nie robię, ja mam ręce obok.
O, tu jest jeszcze więcej sukienek.
Już? Już mogę ja? O Jezu, jaka śliczna. Czas zagrać, ale co ja mam? Jak to gra? Ja nie chcę gry. Następny rząd?
Tamta mi się podoba. No idź, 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 idź. No idź tam po kiecka. Aha, nie mogę, bo mam kutka. Następny rząd. Tą chcę. Zmień sukienkę.
Hurra!
O, ta jest śliczna. Jak dla panny młodej, no ale trudno. Chyba że... Zmień sukienkę. Na pewno nie. A dlaczego ja nie mogę na przykład... Wróć. Ja chcę tamtą. Tą, tą. No po prostu się zaraz wkurzę. Zmień sukienkę. Nie chcę tej. No, może być ta. Dobra. To może być, tylko czy możemy ją jakoś zmienić? Ej, ta jest śliczna. Nie ta, ta. Tylko jeszcze tutaj zobaczę resztę kolorów. Nie, ta mi się podoba, ta jest śliczna. Okej. Wybrałam już kieckę. Teraz tiarę.
<laughs> Każda księżniczka potrzebuje błyskotek.
Wiecie, co by się jeszcze przydało? Jakieś błyskotki.
I co, znowu tutorial? Dobra. Dobra, więc nie ruszam.
Jeśli chcecie, możecie dobrać biżuterię w innym kolorze, żeby wszystko do siebie pasowało.
Dobrze, ja to wiem. Czy mogę to jakoś pominąć? Chyba nie. Czy ja chcę tiarę? Czy kolczyki? Aha, czyli możemy to albo to. To nie. Inny kolor poproszę. Może żeby pasował do tego. Dobra.
Ta mi się bardzo podoba.
Tak, 100 koralików. Ale proszę mi nie zmieniać koloru. Ten ma być. Ten ma być. Aha, czyli to albo to. No to pójdzie tiara. To nasza? Chyba że to. Nie, to. Okej. Jezus, to mi nie tego. Jezu, kup to, dobra? Mam prośbę, kup to.
<laughs> Każda księżniczka potrzebuje błyskotek.
Boże. Tiara. Tak, kup.
Może się przydać.
Tak. Dziękuję. Masakra. To jest. Zachowaj wspaniałe stroje na inną okazję. Akcesoria dają styl. No to zobaczymy jeszcze akcesoria.
Może parę dodatków?
Parę dodatków wspaniale dopełniłoby tę kreację.
I znowu tutorial. Ja się chyba zaszczela.
Ale ja to wszystko wiem. Wy już to pokazywaliście 2 rzędy temu.
Chcecie zmienić kolor dodatków? Mogą zupełnie odmienić aranżację.
No nie mogę przewinąć tutorialu, no po prostu nie mogę. Dobra. Pióro.
Prawda, że piękna?
Naprawdę, ale nie chcę, żeby ona nosiła jakieś maski. Aha, to jest coś takiego. Klatka. Tak.
Może się przydać.
Chciałabym kolor zmienić. Może już nie na taki. Albo w sumie, nie no, nie pasuje. A jest biały? Nie ma białego, jeszcze nie mam odblokowanego. Ach, poczekaj, ja jeszcze nie zdecydowałam, dobra.
Ta mi się bardzo podoba.
I akcent.
O,
Na ręce albo taka kokarda.
Bardzo mi miło to słyszeć.
Dobra, niech będzie tak. Póki co.
<laughs> A ten strój zachowam na później.
A, czyli to już możemy.
jeśli chcecie zostawić tu ubrania, mogę ich przypilnować. Później je odbierzecie.
Okej, czy już mamy gotowe stroje? No to jest akurat fajne, bo możemy sobie zmieniać co chcemy. Już, już. Okej, dobra, wychodzimy stąd. Wystarczająco dużo czasu spędziliśmy tutaj. Zmień postać, czy jej wszystkim mogę? Nie no, nie będziemy się w to bawić. Tak, opuść garderobę. Te maszyny mi przeszkadzają, bo to brzydko wygląda. Cóż, to w sumie chyba...
Oprawka z raków jest dzisiaj wyjątkowo
No, 5 gwiazdek, nasze danie. W sumie to na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, jeżeli się podobało, do oglądania odcinków.
Te nowe kwiaty naprawdę odświeżają powietrze.
I zapraszam na fanpage i trzymajcie się. Pa, pa!